Dzień dobry. Dzisiaj prezentujemy wiertarkę firmy SPC o wydajności maksymalnej stosu 10 cm. Zaprezentujemy, jak się uruchamia, jakie ma możliwości. Włącznik główny, wyłącznik, czerwony guzik wyłączamy, zielony włączamy, gotowa do pracy. W momencie opuszczenia dźwigni wiertarka zaczyna pracować, wiertło w tej chwili już się obraca. Możemy wiercić. Kolejna rzecz, wiertarka posiada ruchomy blat. Blat, który umożliwia także ustawienie swoich rozstawów wierceń, otworów wierconych lub ustawienia standardowych otworów, które są jakby w cudzysłowie zaprogramowane. Tutaj jest mechanizm, którym się przestawia, ustawiając sobie na odpowiednią literkę, która oznacza odpowiedni rozstaw. My w tej chwili mieliśmy ustawione na rozstaw oznaczony literką B, czyli dwa otwory typowe do segregatora w odległości 80 mm. Pierwszy został zrobiony. W tej chwili przesuwam blat. Z lewej strony jest blokada, którą trzeba nacisnąć. Dzięki temu przesuwamy, stół się blokuje w kolejnym miejscu. Znowu dźwignia. I mamy wykonane dwa otwory <clears throat> w odległości 80 mm w centrum rozmiaru A4, powiedzmy, jeżeli on jest dokładnie A4.
Tak.
Wiertarka ma także docisk, który można używać do przytrzymania <clears throat> materiału w ten sposób, jeżeli materiał jest jakiś rozpulchniony, żeby nie przesuwał się w czasie wiercenia, także to też jest możliwe do użycia. Oczywiście ograniczniki formatu, tylna listwa, boczne ograniczniki. Na wyposażeniu są także ograniczniki o zmniejszonej wysokości, można je wymienić. To w wyposażeniu dodatkowym jest dostępne w maszynie, zapakowane razem z wiertarką. Zaprezentujemy teraz wymianę wiertła. Najważniejsza rzecz, oczywiście wyłączenie maszyny z zasilania. Sugerujemy nawet wyjęcie wtyczki z gniazdka sieciowego. To jest najbezpieczniejsze rozwiązanie. W wyposażeniu maszyny mamy taki szpikulec, który ułatwia wyjęcie zaślepki, gumowej zaślepki, która tutaj znajduje się z boku. Wyjmujemy ją. Powstaje nam otwór prostokątny i tam wewnątrz, poruszając lekko wiertłem, widać jest taki otwór w pewnym momencie. Ja obracam wiertłem, otwór się pojawia. Widać końcówkę wiertła. Wkładamy taki klucz w ten otwór Robiąc dźwignię, do góry uderzamy lub popychamy. Wiertło nam wyskakuje. Ono jest stożkowe, więc nie potrzeba żadnych dodatkowych kluczy. Wiertło jest wyjęte. Włożenie wiertła nowego to oczywiście w ten sam sposób w drugą stronę. Natomiast w tym momencie wystarczy je lekko wcisnąć i potem zrobić pierwsze wiercenie, które wciśnie nam wiertło do końca w położenie właściwe takie. Oczywiście trzeba pamiętać o zaślepce, która niewłożona będzie powodowało to, że konfetti, które będzie powstawało, będzie wypadało nam tym otworem zamiast kanałem do kosza. Z tyłu wiertarki jest odbiornik konfetti. Zaślepkę wciskamy na swoje miejsce. Dziękuję bardzo.